Witam, jestem Pileś, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Dracula. Tutaj skończyliśmy, ale nagrywałem i musiałem przerwać i nie zapisałem wcześniej, więc użyłem tutaj taśmy, którą mieliśmy tutaj w ekwipunku, którą zdobyliśmy w Carfax. Wkładają się w to miejsce po przybliżeniu i wtedy wyświetla się film, na którym Dracula niesie minę po schodach do góry, to jest jakiś czarno-biały film.
A przyczyna naszych utrapień sama do nas zawitała. Gra skończona. Ta broń już nie będzie cię chronić. Jesteś zdany na moją łaskę i niełaskę.
Czego chcesz?
Jak widzisz, jesteś w moim zamku w Transylwanii i nikt ci tu nie pomoże. Przegrałeś. Mów, gdzie jest pierścień, a będę litościwy.
Gdzie jest mina?
Mina nie powinna ci więcej obchodzić. Jestem jednak gotów darować ci życie, jeśli dasz mi pierścień.
To umowa dla głupca. Ludzie nic dla ciebie nie znaczą. Wiem, że pierścień może cię zniszczyć. Bez niego jesteś tylko marionetką wiszącą na ostatnim ze sznurków. Nigdy ci nie powiem, gdzie on jest.
Ja? Marionetką? Za kogo ty się uważasz, żeby mówić do mnie w ten sposób? Twój mały śmiertelny móżdżek nie jest w stanie pojąć wagi tego, co się dzieje. Mówię ci, świat wkrótce zamieni się w ogród cieni, w którym ludzie będą niewolnikami, a ja będę nimi rządził z miną u mego boku. Co za szkoda, że nie będziesz żył wystarczająco długo, żeby zobaczyć mój triumf. Za kilka chwil życie, jakie znasz, przestanie istnieć. Staniesz się jedną z tych istot, z którymi na próżno dotąd walczyłeś. Nie mogłoby być żałośniejszego losu niż twój, Jonatanie Harker.
Hopkins, to ty jesteś odpowiedzialny za tę brudną robotę. Mogłem się domyślić.
Nie pogarszaj swojej sytuacji i nie pleć bzdur, pomyśl. Jeśli byłbym cię zdradził, pierścień byłby teraz w rękach Drakuli, a nie pod opieką świętego Jerzego na cmentarzu, gdzie go zostawiłem. Teraz muszę iść, zanim mistrz zauważy moją nieobecność. Uważaj, za tymi drzwiami wszędzie czai się niebezpieczeństwo.
Źre muchy, ale poczciwy.
No, to by było.
Ależ ja nie jestem w Transylwanii. Jestem ciągle w Styksie, w Londynie. Komnata jest salą kinową. Stewart!
Ze stewardem coś nie tak. To tylko... Jak widzicie, to tylko był manekin, więc nie ma co panikować. No tak. Tutaj. Muszę zobaczyć, czy tutaj wszystko wiem, jak zrobić, bo potem mam taki problem mały jeden i nie wiem dlaczego. No tak, zablokowało nam się to i musimy wejść tu. Do szybu wentylacyjnego. Tyle, że mam taki problem, że czasami po prostu mi, no, nie mogę, no i tyle. Nie wiem dlaczego. No to wybaczcie, że ten odcinek będzie tak krótki, ale po prostu muszę to rozwiązać i widzimy się, nie odcinek, tylko część odcinka. Widzimy się w następnej części odcinka. Cześć.